Przed filmem chciałbym powiedzieć, iż na moim kanale z SCP Secret Laboratory, do którego link jest w opisie, zaczęły się pojawiać filmy, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to może tam wejść, coś sprawdzić, nie wiem. Link w opisie. W tym filmie jako to coś postaram się stworzyć Japonię. Więc dobra, jestem tutaj pośrodku tego całego półwyspu, znaczy półwyspu, no wyspy japońskiej, więc najpierw bym sobie ruszył na północ, a potem na południe. Myślę, że to będzie najlepsza opcja. Dużo też punktów technologicznych tutaj mam, więc każdy z nich muszę wykorzystać. I wykorzystam to w taki sposób. No i muszę teraz zacząć skipować tury. Więc dobra, to jest dużo takich malutkich, nic nieznaczących państewek i muszę je wszystkie podbić, po prostu. Ja jestem też tutaj najwyżej w rankingu, więc ja jestem najbardziej tutaj wpływowym państwem na tej całej wyspie. No dobra, pora na początku sobie zacząć zajmować jakieś państwa. Nie obstawiłem w ogóle całej tutaj granicy z tym czymś, co teraz podbiłem. Teraz to coś, co podbijam, to mam już całą granicę obstawioną i to jeszcze po poprzedniej wojnie. No i super. I udało mi się zdobyć dostęp do jeszcze jakiegoś innego morza. Nie, to już jest Pacyfik. Tu jest Morze Japońskie, tu jest Pacyfik. No to mam już dostęp do Pacyfiku. Super. No dobra, teraz pora jakieś datę podbić. I ja chcę tutaj z tym rozejm. I zaraz wypadałoby tutaj zacząć wszystko asymilować. No w sensie już zacznę asymilować. No i dobra. A ja nie mam złota na to, żeby coś jeszcze wyrekrutować. Ja się dziwię, czemu ja mogę 80 żołnierzy tylko ogarnąć na prowincji, gdzie mam 100% asymilację. A ja po prostu złota nie mam. To ogólnie jest ciężko jakiekolwiek złoto na tym scenariuszu. No ogólnie też w tych czasach w Age of History jest ciężko o jakieś potężną ilość złota. Co jest? Z tamtego państwa, co podbiłem wcześniej, mam tylko o 73%. Gdzie oni jeszcze są? A tu mają jakąś wyspę, ta. Jakiś skrawek terenów. No dobra, płyniemy tam. Super. No i oczywiście biorę wszystko. No i pięknie, dobra. I tutaj będzie jakieś bardzo potężne państwo do zajęcia teraz, jakieś Nanbu. Bardzo podobna flaga do naszej. Wydaje mi się, że takie państwo po prostu były wtedy może jakimś, nie wiem, może taka czarna flaga. Jakaś białe coś na czarnym tle, może to po prostu był jakiś oznak grozy czy coś. Nie wiem. Chociaż nie, to są jeszcze jakieś inne państwa z innymi flagami, z innymi kolorami tutaj. Dobra, mniejsza w to. To jest chyba też drugie największe państwo. No to jest drugie największe państwo na tym samym scenariuszu. No dobra, to może... Ale to jest czwarte w rankingu, więc co jest drugie w ogóle? Na przykład. To coś, ale to jest mniejsze. Ale ma bardziej rozwinięte prowincje. I to też jest tutaj tak rozwalone trochę to państwo po jakichś różnych wyspach. No dobra, już jest inflacja. Tam też są problemy z asymilacją, ale na spokojnie. To się asymiluje jeszcze, więc git. Niby mogłem też tutaj jakiś desant zrobić. Miałem idealnie 5000 wojska na prowincji z portem. W sumie dalej mam. No już żadnego desantu tutaj nie potrzebuję. Ale nie wiem, wysłałem trochę wojska na morze, bo czemu by nie. Dobra, 88%? A, to niech coś się tutaj zdesantuje w sumie. No i pięknie, dobra. A nie mogę mieć od nich wszystkiego. Ciekawe, czy mam wystarczająco potężną armię, bo oni się mnie na tyle przestraszyli, by tutaj móc ich zaanektować. Niby po tej wojnie też są trochę osłabieni, zabrałem im dwie prowincje, no i się zgodzili, super, dobra. No i teraz wypadałoby podbić to coś. Trzecia potęga na całym świecie, drugie chyba największe państwo. Teraz też stąd wyprowadziłem trochę wojsk i tutaj mogę sobie już jeszcze wszystko na spokojnie doasymilować. A tutaj jeszcze czegoś nie dobiłem w ogóle. Dobra, to się później ogarnia. Na razie trzeba najechać jakichś Ainów. A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wejście na serwer Discord, wejście na kanał Asewek Plus, zajrzenie w opcję wspierający, napisanie komentarza z pomysłem na film z frazą pomysł na film. W sensie Ainów, że ludzi Ainów, bo nazwa państwa to jest Ainowie. Oni mają więcej wojska ode mnie na tej kratce. W sensie więcej wojska mają niż ja ogólnie mam, ale oni dzielą to swoje wojsko, więc mi się to podoba, bo dzięki temu to ich wojsko mogę zniszczyć. Na spokojnie. Aha, oni sobie wszystko jeszcze tutaj odbili. No to nieźle. Dobra, pograne. Czy się zgodzą na pokój? Zażądam wasalizacji? Co jest? Zgodzili się. Ja kompletnie wojska nie miałem. I nie miałbym gdzie dorekrutować. Nie, tutaj też bym nie mógł w sumie. Tutaj bardzo mało żołnierzy mogę ogarnąć jeszcze. A myślę, że oni by sobie jeszcze coś wykminili, jakieś tam lepsze wojsko. Więc dobra. Trochę dziwne, no ale mi się podoba. Pora sobie coś tutaj dorekrutować, żeby zaraz sobie tą całą Hibę najechać. Oraz żeby sobie tamtych zaanektować. Tutaj też im zabrałem trochę prowincji. Jeden żołnierz tutaj jeszcze tylko przeżył. Dajemy mu rozkaz, żeby sobie wrócił na naszą wyspę japońską, a nie to coś, co jest o tutaj. Dobra, teraz trzeba najechać o tą Hibę całą. I teraz też nasuwa się pytania, czy przenieść stolicę do Tokio? Czy ja to chyba w ogóle na to od początku miałem to Tokio. Chwila, aż sprawdzę, nie? Chwila, tutaj nowa gra. No od początku miałem to Tokio, więc w sumie mogę też powiedzieć, że zacząłem grać tym państwem, dlatego, że to od razu miało Tokio, więc to jest prawowite państwo, które stworzyło Japonię, czy tam szogunat, kto jak chce, nie wiem. Bo początkowo była Japonia czy szogunat? Znaczy ja wiem też, że było coś takiego jak szogunat Japonii, ale nie wiem. Jeśli ktoś wie, to może napisze, jeśli będzie mi się chciało. Dobra, trochę wojska to sobie przygotuję, bo teraz po podbiciu północy nadszedł czas na południe. A tutaj te prowincje wszystkie są o wiele lepiej rozwinięte, więc tu mogą być też problemy. Ale tutaj też jest dużo takich państewek z jedną prowincją. I niby to jest dla mnie git, bo będzie mi się łatwiej tutaj z tymi państewkami walczyło. Ale z drugiej strony, chłopie, muszę co chwilę przetransportować państwo, wypowiadać wojnę dla jednego państwa, które sobie zwerbuje jednak dużą ilość wojska i dużo wojska mi zniszczy i tak, chłopie, cały czas. No i jeszcze tylko to państwo podbije i już 3000 wojska mi raczej na to coś nie starczy, więc teraz będę musiał dorekrutowywać i tak w kółko do momentu, aż tutaj nie zawalczę z drugą potęgą, którą jest ta Hosokawa, która tutaj cały czas na mnie czeka. Ale tutaj, nie no, trochę w ogóle tak tutaj wyprzedziłem tą Hosokawę. Wynik całkowity mam o 80 punktów lepszy. A tutaj pomiędzy drugim, różnica między drugą a trzecią nacją to jest 18 punktów. No a tutaj dalej już jest troszeczkę mniej, więc... Znaczy tutaj dalej w rankingu są troszeczkę mniejsze te różnice, więc git myślę. W sensie ta Hosokawa też tam tak trochę odleciała tym innym państwom, ale najbardziej tutaj im odleciałem. I też jest inflacja, jakaś choroba, więc jak jest inflacja, to trzeba zacząć rekrutować wojsko. Podoba mi się też, że tutaj ten przychód jest naprawdę przyjemny, w sensie on nie spada jakoś bardzo, w sumie to w ogóle. Znaczy trochę tam spada, jak rekrutuję wojsko, ale jak mam bardzo przyjemne wojsko jak na ten scenariusz, to i tak zarabiam całkiem dużo i bardzo mało wojska, bardzo mało pieniędzy wydaję na to wojsko i to mi się podoba. Rekrutuję za tyle pieniędzy, ile mam i dalej będę miał jakiś przychód i będzie super, nie dobra. Już stamtąd tego wojska ściągać nie będę, myślę, że tyle mi wystarczy. Dobra, i jak teraz będę atakował sobie toki jakieś, czy to coś, co jest trzecie, to czy też obstawić tą prowincję, którą mam o tutaj od tej całej Shiby? Myślę, że nie. Myślę, że nie ma sensu. Tam też to państwo sobie tam trochę wojska wykorzysta i będzie dla mnie po prostu też łatwiej, bo oni wszystko będą mieli na froncie, a ja i tak to wszystko, a i tak całe państwo powinienem podbić. Tu jest też jakiś sojusz. Ciekawe, czy on był od początku, czy nie. Mnie też sprawdzę, nie wiem czemu. I bym musiał jeszcze tutaj do czegoś tego, do jakiegoś czegoś tego płynąć. Jakieś Yamany. I niby mógłbym pewnie wziąć pokój, żeby wziąć tylko tą prowincję, ale nie wiem, to z tym nie powinienem mieć większego problemu, a i tak powinno się to udać zająć. Czy ten sojusz był od początku? Nie. W sumie na takim scenariuszu raczej by od początku też jakiegoś sojuszu nie było. Dobra, wypowiem od razu wojnę temu całemu Yamana, sobie to przejmę, no i płyniemy, bo to i tak będę musiał przejąć, a później chciałbym też uniknąć takiej sytuacji, że będę chciał sobie zaatakować to państwo, bo jakoś szybko mi pójdzie z tymi państwami, które będą mi stały po drodze, a tu się okazuje, że nie będę mógł wypowiedzieć wojny, bo jeszcze będę miał z nimi, nie wiem, z 10 tur rozejmu. Niby mógłbym szybko przeskipować te wszystkie tury, ale nie chcę. Tutaj też to coś w ogóle ma sojusz z tym czymś. Kurde, trzecia i czwarta potęga zrobiły sobie sojusz, więc muszę się tutaj bardziej na te wszystkie państwa przygotować. W sumie obstawię też tą prowincję trochę. Niech oni tam więcej wojska wypalą. Niech tam więcej wojska służyją itp. Też tutaj z populacją jest problem, bo bardzo mało żołnierzy mogę tutaj brać do wojska. No dobra, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Po prostu dłużej będę tutaj to wojsko rekrutował. Ciekawe, czy u nich też są takie problemy z populacją. Niestety nie dowiem się tego. A w sumie nie, no dowiem się. Za chwilę się dowiem. Przecież tutaj mogę sobie na przykład ich możliwości poboru nie zobaczę, ale ich populację już tak. No i populacja to jest całkiem przyjemna. Też oni, też jakbym wypowiedział wojnę na przykład takiemu Gujo, nie wiem, to by pewnie tutaj wykorzystał, znaczy Gujo, temu Toki całemu, jeśli bym tutaj wypowiedział temu wojnę, to nie, by też pewnie coś wyrekrutowali, niby trochę populacji stracili. No ale cóż, i tak będę musiał tutaj atakować. Po prostu będę dłużej rekrutował wojsko, ale może też po prostu Uda mi się jakoś tak w jakiś sposób najechać te wszystkie państwa w taki sposób, że nie wiem, że tam dalej jakaś populacja dla mnie będzie. Też niby mogłem wypowiedzieć wojnę niby jednemu państwu i tutaj bym to na spokojnie przyjął tutaj w jedną turę i temu zaoferować pokój, żeby sobie ich na dwa razy wziąć, ale nie widzę sensu. Gdy mogę sobie to wszystko wziąć od razu, a tu problemu nie powinno być, a cała tura powinna pójść w jedną turę? Nie, pójdzie w dwie tury. No dobra. Tutaj też coś takiego zrobię, ich tutaj przyblokuję. Na północy atakuję, a na południu ich jakoś tutaj przyblokuję, a na zachód nawet nie ruszyli. W sumie nigdzie nie ruszyli. Mam 71%. Czemu tak? Tu są jeszcze rzeczy do podbicia. To w sumie wy... Dobra, to sobie przez was przejdę. Nie macie żadnego sojuszu, ani jakichś innych prowincji gdzieś, więc sobie tutaj przejdę, po prostu dam jeden rozkaz w sumie. No i przejechana. Więc najpierw bierzemy pokój od tego sojuszu, a teraz to coś. No i pięknie, dobra. No i znów tutaj trzeba asymilować. I pozostało mi jeszcze wystarczająco wojska jeszcze na jakiś podbój. No dobra, teraz to coś. W sumie też jest inflacja, to chwila. Zacznę inwestować w towary. Przez chwilę mogę w sumie tak poinwestować i chwilę poczekać. Będzie mi się przyjemniej wojsko rekrutowało, bo będzie więcej populacji. O, i mam wojnę z drugą potęgą na całym świecie. Dobra, chwila. Zrobię kontrę i może uda mi się teraz wygrać jeszcze tą wojnę. To by było śmieszne. Uuu, dużo wojska mają. Ale się zgodzili na pokój i jeszcze im tutaj Osakę przejąłem. No dobra, z tego Osaka nie da się przejść na tą prowincję, więc będę musiał płynąć. No ale spoko, dla mnie to bez problemu. I niska stabilność tutaj jest, dobra. Trzeba to ogarnąć i już przestanę inwestować w towary, a mam przychód potężny teraz. I jak tam w ogóle ilość poborowych? No trochę się zwiększyła, tak dwukrotnie. Ale to i tak mało wojska mogę wziąć mało ludzi mogę wziąć do wojska. 22 tysiące żołnierzy mam. Oni mieli z 10 tysięcy wojska w jednym staku, a ogólnie to chyba mieli z 15 tysięcy. No dobra, może tyle starczy, też ich trochę tutaj osłabiłem. Dobra, nie wiem, czym od razu ich w sumie atakuję. Mogę się jeszcze niby uwziąć na jakieś inne państwa. No ale już ich tutaj atakuję. Jeszcze powinienem jakiś desant zrobić. Ja im na to nie pozwolę. Nie wyrekrutuję tutaj wystarczająco wojska, by się wybronić. To jeszcze coś w okolicy wyrekrutuję. Dobra, udało mi się tutaj odepchnąć. Ty, oni sobie dostęp wojskowy wzięli? Nie. Jest jakieś inne państwo tutaj. Jakiś kolejny sojusz. Ciekawe. Więc to w sumie wojsko tutaj niepotrzebnie płynęło. One w razie czego miało tutaj odeprzeć ten desant. No ale dobra, to wojsko się zacznie tutaj... A to jednak oni jeszcze sobie wzięli dostęp wojskowy? I sojusz jeszcze mają z czymś. Chwila, dobra. Ja bym wypowiedział temu czemuś wojnę i miałbym z kim jeszcze wojnę? Z czymś... O tutaj, no dobra. W sumie to masz... Mam teraz dużo wojen w sumie. Jest tam jakiś sojusz jeszcze. Czy to w sumie można nawet nazwać wojną niby światową, bo tutaj świat to jest w sumie tylko jedna wyspa. No ale w sumie można to nazwać wojną światową. Dobra, ja bym chciał sobie wziąć już z tym czymś pokój. I tutaj jeszcze płynie potężny desant, którego nie będę w stanie teraz odeprzeć. Więc spokój z tym czymś też chciałbym mieć. I z tym też udało mi się wziąć pokój. No i z tym mam teraz rozejm. Oni mają dalej sojusz z państwem, które nie istnieje. Yo. No i tutaj jakieś państwo mi się wcięło. Znaczy się wcięło. No nie fajnie mi się wcięło w moje granice. To trzeba to Usunąć. Kolejny sojusz. Dużo sojuszów jest na tym scenariuszu. Dobra, bym musiał Hiroshimę bronić. To chwila, to może się po prostu lepiej przygotuję na tą wojnę. Jeszcze poinwestuję trochę w towary. O, jakaś wojna to była. Ciekawe. Ilość poborowych? Dobra. Nie no, aż tak daleko rekrutować nic nie będę. Dobra, tą Osakę po prostu całą wyrekrutuję w sumie. No i tutaj okolice też. I jeszcze to coś mogę. Ty, nawet tracę kasę, a to dlatego, że wydaję też w towary. Dobra, tutaj do Hiroshimy coś popłynie. To będzie tutaj po prostu mi trzymało drzwi, gdy ja będę podbijał sobie to coś. I później tutaj doślę wsparcie. I taki jest plan na tą wojnę. Nawet nie całe wojsko doszło jeszcze na front tutaj. A ja już atakuję. No ale dobra, może za bardzo się pośpieszyłem. Może to mieć tragiczne skutki, zależy, ile wojska wyrekrutują. Dobra, tragicznych skutków żadnych nie było. Dobra, to wojsko tutaj, ja sobie to przejmę. O, tutaj jeszcze mogę dalej przejść? Dobra, nawet posiłków nie musiałem dosyłać. Tylko sobie zrobię jeszcze desant na to coś. I teraz trzeba jeszcze podobijać sobie tutaj jakieś mniejsze państwa, a tu portu nie ma. No to nieźle, że sobie mają oddzielone morzem teren i nie mają w tej prowincji żadnego portu. Fajnie się zorganizowali tam. To coś ma tylko jedną prowincję, więc tutaj żadnych problemów nie powinno być. Teraz jeszcze to coś. To coś miałem sobie zaatakować sobie wcześniej? Czy ja z tym miałem już wojnę? Ja z tym miałem wojnę, ale nie wziąłem sobie tego w konferencji pokojowej. No to nieźle. To będą... Dobra, przynajmniej sojusznika żadnego nie mają. Ale już nie mam gdzie wojska rekrutować. Dobra, będę robił taki po 3000 wojska po prostu, tak na jakiejś prowincji i po prostu będę wysyłał na front. W sumie to tak na granicy mogę rekrutować. Czemu rekrutowałem gdzieś nie na granicy? Nie wiem. Jeszcze 5 tur. Okej. Tym razem poszło też tak łatwo oraz szybko. I teraz się myślę, że może się teraz pojawić pewien problem, ale on nie będzie problemem w sumie. Ale później wam powiem, o co mi chodzi. Ale mniejsza w to. Na razie muszę sobie podbić coś, co ma dwie prowincje. Pyk. Przejęte. Teraz to bym jeszcze coś sobie dorekrutował. To będzie się tutaj po prostu, nie wiem, w sumie to może też zaatakować. Oni mają sojusz z państwem, którego nie ma, więc pyk, atakujemy. Oni jeszcze tutaj mają wyspy, no. Jeszcze tu przez... Ja sobie tutaj patrzyłem i tu jeszcze jakieś inne państwo było. No, jakieś Królestwo Ryuku. Dobra, trzeba odeprzeć desant oraz tutaj przypłynąć. 100%. Pięknie. No i teraz ostatnie państewko. Nie wiem, czy 13 tysięcy żołnierzy mi w ogóle starczy, czy tam rycerzy. Chociaż nie no, w tych czasach to w 1520, może samuraje to w sumie mogą być też, ale w tych czasach... Oj, nawet się obronili. W tych czasach już tutaj mieli bronie palne w Japonii. Chwila, pyk. No i jest zwycięstwo. I to jest problem, o którym mówiłem, bo teraz niby nie mogę zrobić formowanej cywilizacji. Ale przypomniało mi się, że mogę sobie tutaj kliknąć kontynuuj. Jeszcze jedna tura przysięgam. Czy oś czasu? A oś czasu to jest... Nie. No i jeszcze jedna tura przysięgam i mogę tu w ogóle więcej tur sobie jeszcze rozegrać. Nawet konferencji pokojowej nie wziąłem. Nawet konferencji pokojowej sobie z nimi nie wziąłem, ale i tak mogę stworzyć Japonię. Dostałem jeszcze za to achievement. I czy to nie był mój przypadkiem ostatni achievement w Age of History? No, mam wszystkie osiągnięcia w Age'u. Yo. Dobra, wezmę to sobie w konferencji pokojowej. No i wielka, piękna Japonia. O, mogę stworzyć jeszcze Cesarstwo Wielkiej Japonii.